Cześć, z tej strony Martyn, a to jest 15. film z serii Szkolenie czołgisty. Zaczynamy. Analizujemy składy. Są w miarę wyrównane, ale jak widać my na topie mamy 3 TDki, a oni mają dwa czołgi ciężkie i meda. Z tego powodu, że mamy sporo TDków, planuję pojechać w F5 w krzaka i spotować pasywnie czołgi, które będą przejeżdżać. Tą bitwę gram z kolegą Warman 04, którego serdecznie pozdrawiam. Jadę dołem, tak żeby nie dostać spota stąd. I wjeżdżam w wybrany krzaczek. Nie dostałem spota, czyli wszystko się udało. Lighty z przeciwnej drużyny mogły jak najszybciej wjechać tutaj, tak żeby zaświecić mi, kiedy będę wyjeżdżał po tym zboczu do krzaczka. Na szczęście nie zrobiły tego, więc mogę spokojnie spotować pasywnie. Teraz włączę tempo razy 2, żebyśmy się nie zanudzili na śmierć. Jak widać, 3 TDki zostały w bazie i będą strzelać do tego, co będę świecić. Teraz oczywiście używam zooma po to, żeby zaznaczać cele. Cały czas staram się zaznaczać cele sojuszników. Jak widać, przeciwnicy przejęli górkę i nie wygląda to za ciekawie. Jednak ja tu jestem tylko lightem i robię swoją robotę, więc I wracamy do tempa normalnego, gdyż w tym momencie postanawiam ruszyć się z krzaka. 5 minut postałem, zjadłem kanapkę, dopiłem herbatę, czas ruszać. Chcę pomóc Protowi z Jagdtigerem. Dostaję jednak spota, więc będę tutaj jechał lekkim slalomem. Jadę tutaj dołem, tak żeby w razie skampionych czołgów tutaj nie dostać od nich. Udaje się podpalić Jagdtigera i odesłać go do garażu. Przeładowuję magazynek. Jadę do kamienia, tak żeby mieć osłonę od czołgów, które mogą stać gdzieś tutaj. Teraz wyjeżdżam trochę za bardzo i niestety dostaję w gąsienicę od T29. Muszę zużyć zestaw naprawczy. Przyjmuję kolejny niepotrzebny strzał. Bulldog ma niestety nie ma najcelniejszego działa. Teraz mój sojusznik z Plutonu podjechał tutaj na tą rampę i uznaliśmy na początku, że T44-100 się wycofał. Okazało się, że ciągle tutaj siedział, więc staram się tutaj pomóc. Niestety z celnością tego działa udało mi się trafić jednym na 6 lub 7 pocisków. Dostaję spota, więc zjeżdżam na dół. Staram się schować za kamieniem, dostaję od T54, który już się wrócił z górki. I chcę się wycofać aż do Prota. Sojusznik kończy T44-100 i spokojnie może mnie już wspierać z tej rampy.
Teraz chcę podjechać w tym dołku przy czerwonej linii i zaświecić tego Bulldoga i T29. I są. Bujam się do przodu, do tyłu, tak żeby utrudnić celowanie T54. Nasi w tym czasie przepchnęli górkę. To jest to już kwestia czasu, aż dojadą tutaj i pomogą nam pozbyć się ostatnich czołgów przeciwnika. Jest Bulldog. Nie zauważył mnie, więc odsyłam go do garażu. Teraz trafiamy T54 w działo. Niestety będę zmuszony do końca bitwy jeździć z rozbitym działem, bo zestaw zmarnowałem na gąskę. Nie przeszkadza mi to jednak trafiać Bulldoga w ruchu. Teraz w pierwszym momencie chciałem uciekać, żeby ten T54 mnie nie dorwał. Jak po chwili postanowiłem jednak się wrócić. I zostaje już tylko T29, który nie ma najmniejszych szans. I koniec. Bitwa może w pierwszej połowie bardzo mało emocjonująca, no ale tak wygląda pasywne spotowanie lightem. Jak widać, jeśli przeciwnik nie zagra kontrująco na naszego pasywnego spota, to można na takiej mapie zrobić naprawdę bardzo, bardzo dużo samym spotem. Mam nadzieję, że film się podobał i zapraszam na kolejne. Cześć!